Witajcie moi drodzy! W nowej grze na kanale zamiast Trackmanii będzie Survivalist. Razem z Rojem
Siemaneczko!
gramy w to po raz pierwszy, obydwoje. Ja osobiście widziałem grę przez chwilę. Mniej więcej wiem, o co chodzi, ale nigdy nie grałem. W tym momencie jesteśmy obaj na planszy. Obaj jesteśmy łyskami. I szczerze mówię, nie wiem, jak się gra, o co chodzi. Będziemy wszystko rozkminiać po kolei z wami. Tylko teraz jedna, Roju, najważniejsza rzecz, będziesz musiał mi w jakiś sposób dać y, możliwość i permisję do budowy na tym świecie, bo to ty robiłeś świat.
Masz wszystkie. Możesz, bud- możesz budować, możesz otwierać skrzynię, sprawdzianie mapy skarbu.
Simba Black nie może nie... Simba Black nie... O, może swobodnie budować, bo przed chwilą nie było.
Dobra. Eee...
Dobra.
Czekaj, jak się...
I powoli, po kolei będziemy się wszystkiego dowiadywać. Ja mówię do, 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 dosłownie. Ta gra jest dla mnie czarną magią. Nie mam pojęcia co, gdzie i jak. Eee, dobra, R. Łóżko. Czy, teraz tak, pytanie, czy my chcemy się osiedlać tutaj na... Czy my chcemy się osiedlać tutaj na trawie, y, przy samym, y, przy samej tej...
Tak. Na razie to... Jak biorąc pod uwagę, że to jest pierwszy odcinek, to...
To myślisz, żeby się osiedlić tu?
Tak.
I będzie trzeba teraz tak. Jak przytrzymasz spację, to pozbierasz wszystko naraz. Wszystko, w sensie wszystko w pobliżu czego jesteś. O tak.
No wiadomo, nie? Czekaj, co możemy...
Dobra, to teraz tak. Czyli jesteśmy tu. Więc zrobimy tak. Jedno łóżko. Drugie łóżko. Okej. Yy, teraz tu. Potrzebujemy belę siana. Belę siana się robi z trawy.
V? Nie. Nie. A, pod C jest.
E, prawym klawiszem myszy skaczesz. W sensie turlasz się. Dobra, mam trawę.
Jak ją zebrałeś?
No jak masz ten krzemień, to podchodzisz do, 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 do tych krzaczków, gdzie masz kwiatki
O.
i tam robisz. Dobra, to teraz tak. Tu. Raz. Dwa.
Co masz?
Zrobię nam dwa wyra. Roju, proszę, masz łóżko.
Potrzeba mi pościeli. Dobra, to teraz tak, z czego zrobić pościel? A z liści! To pościel mam. Dobra.
Więc... Wiesz?
Teraz musisz myszką najechać na tę pościel, którą sobie zrobiłeś. Kliknąć nią na łóżko i położyć się do łóżka. <laughs>
Tak, zapisz i śpi.
Pierwsza noc przetrwana. F.
Przepraszam sobie ten dźwięk, jak to słyszałeś?
Wszystko ładnie jest słychać. Okej, już e, po dosłownie chwilutkim cięciu musieliśmy e, poukładać parę rzeczy, typu na przykład nasz wygląd, żebyśmy aż tak bardzo podob- identycznie nie wyglądali i nie mieli tak samo na imię. Ale co byś chciał?
Bo patrz, co tu, co tu jest, co za to.
O, małpka! Ratujemy pierwszą małpkę! Ura! I ma małpce można dać przedmiot. Dobra. To tutaj potrzeba.
No,
Dobra.
a ja sobie muszę stworzyć własne łóżko. To... Weź też to moje usuń.
Przecież... Ale dlaczego?
Bo ja nie mam tego.
Czego? No przecież to możesz spać w tym łóżku.
Tak, wiem, że mogę spać, tylko że nie, nie mam schemat. Albo dobrze. To w razie czego będzie. Schematy mi się nie blokowałeś.
A, dobra. O, o, mm, F. Hmm. O, firemaking.
Tak.
A. Dobra, ja se robię pałę.
A ja sobie robię węgiel drzewny. E.
Się przyda. O. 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 Dobra, chodź spać. Bo się ciemno robi. E, powiem ci tyle, że małpce można dać przedmiot i małpka będzie się bawić.
Wiem. Teraz pytanie, jak to się...
A? Teraz tak, R. E, łóżko nie. E, ty co, ja też muszę swoje własne ognisko postawić?
Tak.
Trochę chore, ale okej. Okay. Co się tu odblokuje? A, dobra, mała skrzynka. Obok niej stół. Pieniek.
Dobra, gramy se tu. Dobra, ja mam wszystkie receptury spod C zrobione w tej chwili. Powiem ci, że pałą się fajnie ten, fajnie niszczy trawę, wiesz? A, banany zdobyłem.
Mhm.
Mimo wszystko, tak trochę całkiem e, e, wciągająca jest ta gra.
Mhm. Tak.
Nawet jeśli ktoś twierdzi, że nie, to tak, jest wciągająca i to bardzo. Chodź spać.
Dinosaur.
Po co se śpiwór z łóżka zdjąłeś?
Because? Mm.
Kurde, skąd ja mam wziąć patyki?
No nie, czekaj, bo mam... Nie, to słuchaj, to możemy we dwóch, dobra, we dwóch budować.
No tak, tylko że ja się zastanawiam. Tak, postawiłem ci skrzyneczkę. W sensie zbudowałem ci skrzyneczkę. A, dobra, tu mamy tyczka. A.
Masz?
Tam na górze będzie potrzebna bomba do jednego miejsca.
O, pod, pod shiftem można biegać.
No.
Dobrze, wiem, że umierasz z nudów. Mam nadzieję, że na kolejny film uda nam się coś zebrać. Ty czego potrzebujesz? Coś jeszcze tego. Hmm. Znalazłem ciekawe miejsce, Roju.
Jakie?
Takie... Takie z czaszką. Z bandziorami. Chyba. Tu są bandziory. Tak, tu są dziki.
Dobra, wracamy do domu. W sensie do miejsca, który może, no, jak na razie nazywamy domem. Ty weź tej małpie daj coś do roboty, a nie, że ona tam cały czas stoi i nic nie robi.
A co tu jest do roboty, jeśli nic do roboty nie ma? Lata za mną. Ma kamyczek i niech się bawi.
O. Dobra, ja tyczkę... Masz może ten? Żeby zrobić tyczku? Nie, dobra, ja mam, żeby zrobić tyczku. Dobrze, kładziemy się do spania i będziemy kończyć ten odcinek, Roju.
Dobra, już tam idę, jeszcze pozbieram.
No jest dwadzieścia siedem minut.
Dopiero!
Już.
Zapisz i śpi. Wsta.
Dobrze, moi drodzy. To tym pięknym i cudownym, śpiącym akcentem będziemy kończyć dzisiejszy odcinek. Ze mną był Roju.
Oczywiście byłem, a kto inny by chciał? <laughs> Się śmieję.
Eee, pamiętajcie, pa-, pamiętajcie o łapce, komentarzu i subskrypcji i widzimy się za tydzień w kolejnym odcinku.
A jeszcze takie, takie jedno ogłoszenie parafialne. To jest wariat!
A to już wszyscy wiedzą. Trzymajcie się, cześć!